Cześć, mam na imię Przemek i witam Was w pierwszym odcinku Analog Foto Pasja, w którym będę Wam opowiadał i przybliżał i mam nadzieję pokazywał świat fotografii analogowej. Żeby zacząć przygodę z fotografią analogową, potrzebujemy do pełni szczęścia jakiejś puszki zwanej aparatem i w tym przypadku może to być dosłownie puszka i oczywiście filmy, na których jest zapisywany nasz obraz. Jeśli zaczynasz swoją przygodę z fotografią analogową, nie potrzebujesz nadzwyczajnego sprzętu. Dla przykładu może to być taki zwykły zenit, którego myślę, że możesz kupić w okolicach 100 zł bez żadnego problemu. I dla przykładu to zdjęcie było zrobione dokładnie tym zenitem. Pamiętaj, że od tej puszki, obojętnie jaka to by była puszka, ważniejszy jest obiektyw. Szkło jest dużo ważniejsze niż sama puszka. Fotografia analogowa w dzisiejszych czasach uczy troszkę pokory, cierpliwości, no i mimo wszystko daje takie czary mary. Jest to w pewien sposób magia. Fotografując aparatem cyfrowym nie zastanawiamy się nad naszym kadrem bardzo, nad kompozycją. Po prostu robimy zdjęcia, bo któreś się wybierze. Zrobimy 10 klatek dokładnie tego samego kadru i któryś z nich będzie dobry. Któreś wybierzemy. W fotografii analogowej tego nie ma. Mamy do dyspozycji maksymalnie 36 klatek w naszym aparacie i to zmusza nas do oszczędności i myślenia. Ale to wychodzi w przeważającej większości tylko wszystkim na dobre, bo musimy zastanowić się nad naszym kadrem, kompozycją. Wszystko staje się wtedy zupełnie inne. Tak jak powiedziałem, postrzegamy świat jako taki magiczny troszeczkę. Troszkę inaczej zaczynamy patrzeć na wszystko. Bardzo, bardzo fajna sprawa. Jeśli jesteście ciekawi, jak włożyć film, jak fotografować na przykład taką puszką, to właśnie kolejny odcinek będzie o tym. Pójdziemy na miasto, na wycieczkę i porobimy zdjęcia dokładnie takim boksem. Pokażę Wam, jak włożyć film i jak nim fotografować. Także zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.